A, to znowu ty. A więc udało ci się w końcu przedostać do górnego miasta. Panują tutaj pewne prawa, których musisz przestrzegać, inaczej znajdziesz się poza murami miasta równie szybko, jak zostałeś wpuszczony. Wolno ci wchodzić jedynie do budynków przeznaczonych dla handlarzy. Rozpoznasz je po znakach na drzwiach. Chcę, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Inne domy należą do bogatych obywateli. Nie masz tam czego szukać. Jako członek straży masz prawo wchodzić do pokojów paladynów. Jednak twoja kwatera znajduje się w koszarach. W tej dzielnicy mieszkają ważni obywatele. Traktuj ich z szacunkiem. Rozumiemy się?
Oczywiście. Muszę iść.
Zaczekaj.
Na razie.
Stój! Tylko osoby w służbie u króla mogą wejść do ratusza.
Należę do Straży Miejskiej.
W porządku, możesz wejść.
Słyszałem już o tobie. Lotar doniósł mi, że chciałeś ze mną rozmawiać. Jesteś tym obcym, który domaga się oka Innosa. Jestem Lord Hagen, królewski paladyn, wojownik w służbie Innosa i namiestnik Khorinis. Jestem zajętym człowiekiem, więc nie marnuj mojego czasu. Mów od razu, co cię tu sprowadza.
Armie ciemności zbierają się w pobliżu miasta, w Górniczej Dolinie.
W dolinie? Wysłałem tam oddział moich ludzi. Doniesiono mi, że przełęcz jest zajęta przez orków. Ale pierwsze słyszę o armiach ciemności. A co to niby za armia?
Stado smoków, którym towarzyszy horda równie groźnych istot.
Smoki? Stare pisma głoszą, że ostatnie smoki widziano setki lat temu. Dlaczego miałbym ci uwierzyć, co?
Tu nie chodzi o to, czy mi wierzysz, tylko czy możesz sobie pozwolić, żeby mi nie wierzyć.
Dopóki nie przedstawisz mi jakiegoś dowodu, nie wyślę tam żadnych nowych ludzi.
A więc mam ci dostarczyć dowodów?
Dokładnie tak. Zejdź przełęczą do Górniczej Doliny. Na miejscu poszukaj naszej ekspedycji, a gdy ją znajdziesz, porozmawiaj z kapitanem Garondem. Jeśli ktoś może coś powiedzieć o tej sytuacji, to właśnie on. Jeśli Garond potwierdzi twoje słowa, będę skłonny ci zaufać.
Czy to znaczy, że przekażesz mi oko Innosa?
Oko Innosa. Niech będzie. Przynieś mi niezbity dowód, a dopilnuję, żebyś dostał ten amulet.
Mam na to twoje słowo?
Tak, masz moje słowo.
Co ci wiadomo na temat oka Innosa?
To święty artefakt. Stare przepowiednie łączą go ze smokami, ale głoszą również, że tylko wybraniec Innosa może nosić ten amulet.
Co was sprowadza do Khorinis?
Wysłano nas z misją wagi państwowej. Otrzymaliśmy rozkaz od samego króla Robara. Mówiłem ci już, że wysłaliśmy ekspedycję do Górniczej Doliny. Po to tu właśnie przybyliśmy.
Jak mam się dostać na przełęcz?
Dam ci klucz do bramy prowadzącej na przełęcz. Dalej musisz jednak radzić sobie sam. Tej drogi pilnują stada orków. Niech Innos będzie z tobą.